Powiedzieć tak. Ja pamiętam dyskusję, która się toczyła w dziewięćdziesiątym ósmym roku i wtedy to e, poza głosami S L D, reszty sobie nie przypominam, była bezrefleksyjna, jednostronna pochwała tego, co e, ma się stać. E, teraz z kolei prawie bezrefleksyjna, jedno, jednostronna krytyka wszystkiego, co się w zakresie dwufilarowego systemu dzieje. Może to i dobrze, ale skrajności są zawsze niebezpieczne, że nie podejmuje się właściwej dyskusji merytorycznej, bo jest się ukształtowanym już w jednym kierunku. Ja się boję, żebyśmy zachłystując się w tej chwili swobodą krytyki O F E, czego przez wiele lat nie było, ponieważ ta krytyka grzęzła od razu, że tak powiem, w nicości, a, lub spotykała się z całkowitą dezaprobatą mediów, wielkich ludzi tego świata i tak dalej. Sama doświadczyłam to na własnej skórze, kiedy w imieniu S L D krytykowałam proponowane zmiany. Więc, ale żeby nie było tak, że my zatracimy a, tę właściwą, merytoryczną dyskusję. E, powiem tak. System ubezpieczeń powinien być stabilny. Powinien wytyczać jakąś perspektywę ludziom ubezpieczonym. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku odeszliśmy w pierwszym filarze od świadczenia zdefiniowanego, przeszliśmy na zdefiniowaną składkę. Ludzie w związku z tym stracili ten grunt możliwości oszacowania sobie jakiejś perspektywy świadczenia. To samo dotyczy drugiego filara. Tam w ogóle nic nie wiadomo. I to jest rzeczywiście błąd, ale równocześnie powinniśmy pamiętać, że reforma systemu ubezpieczeń zarządów A W S u była wprowadzona między innymi po to, żeby doprowadzać do bilansowania się Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Równocześnie tworzono drugi filar po to, żeby on był takim motorem rozruszającym naszą gospodarkę. Ani jedno, ani drugie się nie stało. Ja tylko wspomnę, że oprócz tego, że w tej chwili mamy w pierwszym filarze O około dwa miliony świadczeniobiorców, którzy otrzymują świadczenie netto do tysiąca złotych, czyli do minimum socjalnego, i na nic więcej liczyć nie można, ponieważ jest jak jest z finansami, to równocześnie trzeba powiedzieć, że z roku na rok pogarsza się sytuacja Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. A ta pogarszająca się sytuacja Funduszu Ubezpieczeń no, stawia w niepewności ten cel, który przyświeca propozycjom rządowym dotyczącym reformy. Bowiem im większa dziura w zusie, tym można się obawiać, że i tak po zmianach system będzie kulawy. Bo panie ministrze, dwa lata temu, kiedy wprowadzano obniżkę składki i to znacznie, bo przez siedem trzy na dwa trzy do O F E, czyli pięć procent składki dodatkowo szło do zusu, było to siedem miliardów w dwa tysiące jedenastym, jedenaście chyba miliardów w dwa tysiące dwunastym. Sytuacja Funduszu Ubezpieczeń Społecznych zamiast się trochę poprawić nawet, pogorszyła się. Mamy zadłużenie prawie dwadzieścia jeden miliardów. Szykujecie państwo w budżecie państwa rezerwę na dalszą pożyczkę dla zusu i w związku z tym jest pytanie, co dalej? Czy ten, czy ten fundament złej kondycji Funduszu Ubezpieczeń Społecznych nie unicestwi planów i efektów z tego wynikających? Natomiast co powiem szczerze, że nie sądziłam, że doczekam takich czasów, kiedy będą tak radykalne, e, radykalne zmiany w, w drugim filarze szczególnie zaproponowane. No, muszę wrócić do tego, że O F E w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku miały mocnych protektorów i ważni ludzie tworzyli e, e, to powszechne towarzystwa emerytalne. Stąd te palmy i stąd ta palma niektórym odbijała, że tak powiem potocznie, co uniemożliwiało merytoryczną dyskusję i taką krytykę, którą my w, w, w imieniu S L D toczyliśmy. Dziś O F E straciły poparcie i zmieniła się sytuacja. Ale gdyby tylko to było powodem tych zmian, to powiem szczerze, pół biedy. Ale w moim przekonaniu głównym imperatywem tych zmian jest zła sytuacja finansów publicznych. I to jest kłopot, bo jak się idzie jednym torem, to ucieka coś, co powinno być punktem naszego postrzegania, mianowicie sytuacja osób ubezpieczonych przed zmianami, czyli według tych zasad, które od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku obowiązują, i ty, sytuacja osób ubezpieczonych po, po obniżeniu składki, która już nastąpiła, i po tych zmianach, które państwo proponujecie.
Tymczasem ta informacja w ogóle o ubezpieczonych, losie ubezpieczonych nie mówi. Nie wspomina o stopie zastąpienia. Mam nadzieję, że to przedstawicie Państwo jako integralną część projektu ustawy, który do Sejmu, do Sejmu trafi. I teraz powiem tylko tak. E, nie może być jedynym celem ratowanie finansów publicznych. Nie może, bo patrząc na zadłużenie zusu, nic z tego przy przejściowych, lepszych wskaźnikach i spokoju w Unii Europejskiej nie osiągniemy. Nie osiągniemy stabilnej perspektywy pewności wypłat w przyszłości. A o to powinniśmy się wszyscy bić. No powiem wprost, to, że było źle w, w gospodarce drugim filarem, to mówiliśmy nie jeden raz od lat. To, że zjadają bezzasadnie składki obywateli, nie odpowiadając praktycznie za nic, bez... Wnioskowaliśmy do rządów o to, żeby uzależnić składkę, te wpływy, które mają O F E, od efektywności w zarządzaniu składkami. Miała być konkurencja, nie ma żadnej konkurencji, koszty olbrzymie. Mówi pan minister o tym, że dopiero rząd Platformy i P S L u obniżył składki. Uczciwie dyskutujmy. Pierwszy projekt dotyczący obniżenia składki z siedem na trzy i pół broniłam w imieniu Sojuszu Lewicy Demokratycznej i w tym czasie był projekt pisowski również. I co? I półtora roku czekaliśmy na, prawie półtora roku na decyzję tego rządu, tych dwóch ugrupowań, żebyście państwo zgodzili się na obniżkę tego wskaźnika. Więc dzielmy się tym, co dobre. Nie, nie, nie zagrabujmy w jedną, w jedną stronę. Co państwo proponujecie? No otóż no dobrze, że ta debata się zaczęła, bo dalej utrzymywanie tego stanu rzeczy... Pani marszałek, ja rozumiem, że ten czas mam odliczony.
Tak, proszę kontynuować, ale też zmierzać do konkluzji.
Dziękuję. Że, te, że tego stanu rzeczy nie można było utrzymywać, ale powiem tak, że to wielkie zaangażowanie drugiego filara w obligacje bierze się między innymi z tego, że budżet państwa jest na tyle biedny, że nie mógł, że musiał zaciągać kredy, pożyczki po to, żeby przekazać środki do otwartych funduszy emerytalnych. W ślad za tym była emisja obligacji i tak dalej. Więc to była sytuacja do zmiany. Finanse to powodowały. Natomiast dalsze mielenie, biorąc pod uwagę realia ekonomiczne, tego przesypywania tych pieniędzy jest absurdalne. W związku z tym ten kierunek zmian dotyczący tego, żeby dalej nie było wykupu obligacji przez O F E, co kosztuje, w ogóle generuje dodatkowe koszty, przerzucenie tego do zusu jest kierunkowo słuszne. Możemy dyskutować o szczegółach, ale słuszne. Obniżenie składki do O F E siłą rzeczy nastąpi automatycznie. Natomiast mówienie o tym, że dajemy ludziom pełną swobodę wyboru, dotyczy tylko i wyłącznie składek nowych. Natomiast wszystko to, co zawarte jest w dzisiejszych oszczędnościach ulokowanych w akcjach, nie ma prawa się ruszyć. I tu jest taki przykład. Jeśli zamieniamy mieszkanie, to chcemy się wyprowadzić wraz z meblami. A tutaj rząd proponuje, żeby się wyprowadzać bez mebli, bo to są te akcje tam ulokowane. Postulują ludzie, a może długoletni suwak, żeby również te akcje za, za ubezpieczonym przechodziły i to w formie takiej, żeby nie naruszać, nie, nie było tąpnięcia na, na giełdzie, ale od tego są państwa tęgie głowy, żebyście to wymyślili. E, S L D na dzisiaj mówi, kierunkowo zmiany słuszne, e, natomiast postulujemy, żeby było publiczne, e, publiczny fundusz emerytalny. Czemu mają zarabiać na tej połowie dzisiejszych oszczędności, mające, które wyrażają się stu paru miliardami złotych, dalej fundusze emerytalne, kiedy można by było zrobić publiczny fundusz, który bardzo dobrze by na pewno pracował, biorąc pod uwagę doświadczenia zusu z rezerwą demograficzną, i przysparzałby pożytku ubezpieczonym, a nie kieszeni pojedynczych obywateli. Teraz czas odpowiedzieć na pytanie bardzo istotne, kto jest właścicielem składek. Dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, kiedy ludziom mówiono, będziesz odpoczywał pod palmami, to mówiono, jesteś wreszcie właścicielem tych pieniędzy. Podzielono składkę na dwie grupy, część składki płaci pracodawca, część pracownik i mówiono im, to są wasze pieniądze. Dzisiaj się mówi, to są publiczne pieniądze. To dlaczego, panie ministrze, Zus przy dochodzeniu swoich należności i zawieraniu układów ratalnych cały czas inaczej traktuje składkę pochodzącą, już ostatnie zdanie, składkę pochodzącą, no przez to się nie zapiszę do pytań, pani marszałek, jeśli można, składkę pochodzącą od pracodawcy inaczej niż od pracownika.
Pani posłanko, ale ja już bardzo proszę o konkludowanie.
To są rzeczy, które muszą się znaleźć. A co z waloryzacją emerytur tych kapitałowych, moi drodzy? Ile tych kont będzie miał ubezpieczony? Konto w zusie, subkonto z dotychczasowych składek o dwa jedenaście, z funduszu obligacyjnego, dziesięć lat przed emeryturą, z rezygnacji z O F E. Myślę, że to sensownie podzielicie, tylko czy się ludzie w tym rozeznają. Konkluzja. Bardzo chciałabym wierzyć, że to, co rząd proponuje, ma do końca przemyślane.
Bardzo bym chciała wierzyć. Tymczasem wczoraj moja wiara tąpnęła zupełnie, kiedy premier Tusk po spotkaniu z byłym premierem Buzkiem, twórcą tej reformy, ogłosił, że ma genialny pomysł dotyczący swobody wychodzenia z zusu do O F E i z O F E do zusu. Nie martwiłoby to może przeciętnego obywatela, ale mnie to martwi, dlatego że tymi sprawami żyję.
Pani posłanko, proszę już kończyć, już dwa pytania pani prze, przeciągnęła, także już naprawdę proszę konkludować.
Tak, i pro, dobrze, i dlatego, i dlatego mówię, czekamy jako S L D na konkretny projekt, bo obawiamy się, że to, jeśli premier Tusk spotka się jeszcze kolejny raz z, z profesorem Hausnerem i z premierem Buzkiem, może legnąć w gruzach. I dlatego będziemy konkretnie się wypowiadać wtedy, kiedy będzie projekt. Pani
Dziękuję bardzo.